I czekaj, trzeba znaleźć węd, tak?
Tak, ja mniej więcej pamiętam, jaka była do tego droga, więc po prostu musicie odganiać tego potwora. Dobra, ja nie pamiętam, którym się gwizdało? Nie pamiętam.
Ja też już nie pamiętam. Kuba tyle walił.
A ja
Kuba w tyle walił, że już nie pamiętam.
No.
Szafa, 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 jestem w szafie.
Mega debil. <laughs> Ja nie wiem, czy będę mógł pokazywać twoją koszulkę.
Będziesz mógł!
<laughs> No dobra.
Ale ciemno tu.
No, jak... ja nic nie widzę.
I to nie
Nie wiesz, to było po prawej stronie bardziej. Gdzieś tu właśnie.
No.
Mi się wydaje, że ten potwór słyszy światło.
Słyszy światło?
Tak.
Ty, ja powiedz, jak tam twoje... E, dzisiaj idę pierwszy.
Cicho, bo tu nagle ciemno jest, latarka mi miga.
<laughs>
Ej, czekaj, bo ja nie pamiętam, jak się chowało kamerę, ale
A ja chyba nie pamiętam, jak tam się idzie.
Ja chyba jednak wolałem te kurwa zagadki.
których nie umieliśmy zgadnąć.
No.
Mówisz, to było łatwe? E, o Boże, to ty!
Kurwa, debilu, sam mnie wystraszyłeś. Nie.
To nie! Moje!
Kurwa!
<laughs>
O kurwa, tam był już stał.
Kamera cała mi się trzęsie. Właśnie przeszedł koło mnie. I stoi koło mnie!
Oho, dobra.
Chowaj się.
Chyba się z trzy razy zgubiłem.
Ja wolałem jednak Garcia. Garcia był łatwy.
Garcia był chillowy, nie?
Garcia był, no. Nie umiesz to.
Tymczasem Kafar, kiedy go wyzywał.
<laughs>
Byłem wtedy kucnąć nie mogłem.
<laughs>
Ej, bo tu jest ciemno i ja chyba wyszłem z tej szafy ogólnie.
Myślałem, że wyszedłeś z gry. Dobra, jednak nie pamiętam, którędy tam się idzie. Jednak fartem tam dotarłem wtedy.
E, Sobala, kiedy odcinek będzie?
Na P D J Industries czy P D J Games?
P D J Indras, no no.
Kiedy film zmontuję?
No, no. A ta kurwa się opierdala.
Nie denerwuj mnie.
Ale Sobala. Przyznaj się.
No troszkę się odpalam. Chyba go słyszę. <laughs> Powiedz, ja znalazłem.
O gdzie?
<laughs>
O kurwa, jak czasu wyszłem!
On siedzi ciągle w szafie.
I to dobrze, jak u mamy.
No.
A wiesz, że jak my zginiemy już dwa razy, to ty będziesz musiał za nas to grać.
No wtedy wychodzi z gry.
Potwierdzam.
To bala pokój, w którym wtedy znalazł Benz miał od krzeseł?
Tak, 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 d- w- y, jesteś blisko już. O nie. Zobacz tutaj. <laughs>
Powiedz z tej szafy!
Znalazłem go. Albo on mnie. O, no to zdechłem.
Ej, dobra, czerwona lampa.
Dobrze, dobrze, to jest...
Je!
Jesteś, dobrze! A, musimy wyjść, bo zdechłem.
Ej, Kuba, żyjesz?
A no.
Żyjesz. Ja się boję wchodzić do tej wody, nie?
Idziemy, kurwa.
O kurde.
Pytanie, czy jest po...
Dobra, czyli tu będzie jakiś potwór chyba.
Mówisz?
No. Raczej jo, bo słyszałem, że jakieś kroki.
Chłopaki.
No.
Co?
Zaraz przyjdę i idę się wysrać.
Ja pierdolę.
Nie, no i znowu go wywali!
Ale zostawiam tu telefon.
Dobra, dzięki.
Ej, pokazuję, że mamy wejść do tego basenu. O!
O! Nice! I, o Boże!
Co to jest?
Widzisz ten rysunek?
Cześć.
Jezu!
Co?
Wyskoczyło mi na mordę coś. Ej, bo coś tupta i to tak potężnie tupta.
Potężnie, potężnie?
No, a widziałeś ten rysunek, czy nie?
Właśnie nie, czekaj. O, jumpscare.
Eee, kafar?
What the fuck is this?
Nie wiem, ale <laughs> no, zdech. Kafar, bo to do mnie idzie. Prosto na mnie. To mnie chyba widzi.
O kurwa, o kurwa. Ej.
Eee, klucz musimy znaleźć. Znalazłem wyjście.
Ja ciągle uciekam.
Ja słyszę, jak on tupie. Frajer jest duży. O, w dupę jelenia idzie do mnie. On biegnie!
On biega?
Tak, on biega.
Zabił cię?
Tak. <laughs> A powiedz, co leży, nie?
Go też zabił?
No.
Ej, ja dosłownie tu nie wiem, czego ja mam szukać.
Klucza. Nie pytaj się gdzie, bo ja nie wiem. Zostaw mnie.
Złapał cię?
Nie. Ale goni mnie ciągle. Nie chce mi dać spokoju.
Kuba, zacząłbyś k***a grać!
Frajer.
Chyba zaczął.
Bo uciekaj z tym potworem.
Ej, gdzie wy jesteś?
Uciekaj z tym potworem jak najdalej.
Ale jestem na parkingu.
Debil.
No tak. O to chodzi.
Kurwa, ekran mi się...
<laughs> Znalazł go chyba.
Nie, czemu on się tak kurwa drze?
Nie wiem.
Bo ta kurwa mi wyskakuje.
<laughs>
Aha, jumpscary!
Tam gdzie ja się respię, on nagle jest. No i chuj znów tu jest, kurwa, frajer, jebany. W dupę ruch, kurwa, matka go nie... A!
O Jezu!
Ej, dobra, kolejny klucz znalazłem.
Ej, bo, bo, bo już nie ma życia.
Bo tam gdzie ja się respię, to ta kurwa jest.
Powinny być cztery klucze.
Ta.
A!
<laughs>
A ten o co już chodzi?
No fioletowy. Dobra, gdzie ten du... Duży?
Koło nas już?
Nie. W ten fioletowy znowu wyskoczył.
Ale mnie ścinki łapią.
Ty, zapomniałem, że ja mam latarkę.
Dobra, ja daję.
No właśnie widzę.
Dobra, już mam pierwszy klucz.
Dobra. O, ja mam Big Guy'a.
No to.
<laughs> Duży. O nie!
Biegnie.
No. No nie biegnij za mną, jak on za to, ty, co, co za tobą jest?
Kurwa. Za mną?
No weź! No,
On ciągle biegnie, jak się sfokusuje, to na dół, na ben.
no kurwa, co ma?
No nie biegnij za mną!
No boję się.
<laughs>
Ej, nie, czerwony ekran mam, kurwa!
O nie, on tam jest!
Gdzie wy z nim jesteście?
Nie wiem.
Kurwa!
Go potwór gonił, a on biegł za mną.
Powiedz, czy sabotuje kurwa gierki.
Mam klucz.
Czyli obydwoje nie żyjecie.
Nie, ja żyję, mówię.
Dobrze, sprawdzaj drzwi.
Dobra, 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 idę właśnie coś sprawdzać. No zostaw mnie, psychopato!
Pisze. Ach, the wrong door.
Nie mam pieniędzy, no photos! On ciągle za mną idzie.
Zamknięte. Jest!
Dobrze jest!
Powiedzcie, może na The Doorsy idziemy.
No co?
Ej, co to jest za mapka?
Nie wiem. Ale to wielkie. A ten potwór w ogóle, co był właśnie na tym parkingu, to jest ten Rush.
Oho.
To, co, tam, gdzie było głośno.
Tak?
No, to jest ten sam.
Oho, to trzeba jakiś kod wpisać. Nie, kolory.
Brown, red, green, orange, pink, white, cyan. Nie. A spróbuj e, brown, green, cyan, white.
Why?
Jest!
O, nice. Było to szybsze niż myślałem.
Nie mogę z tego wyjść.
Nice. Eee, musisz kliknąć gdzieś indziej.
Łom.
Łom. O, wziął ktoś łom.
A i chyba trzeba tutaj, no. Łom, dawać łom. Ej, kto ma ten łom?
Połeć.
Chodź, chodź tu!
Nie.
No tutaj! Tutaj wydaje mi się, że tutaj trzeba ten... D.
No, chyba. No.
No, idź.
Siemano. Dobra, co my tu mamy?
Komputer.
Coś się stało? O, a czekaj, co tu jest?
No widzisz, połeć, chciałeś zagadki, masz zagadki.
Jeszcze.
Open gate. Dobra, coś się, coś się otworzyło.
To albo brama, któraś nie, na któreś wejście.
Tu, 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 mam.
Uuu, uuu. Nie, przecież my stąd przyszliśmy.
Lala. Nie, stąd nie.
A.
A myślałem, że to kartka. Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj może być potwór.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja skakać nie umiem.
O ja te. Dobra, speedrun robię.
No ja wolę nie, jak mam ostatnie życie.
Trzeba iść pierwszy. Nie możemy chodzić w sobie, bo nic nie widzimy wtedy.
No.
Dobra, ale szczerze wolę to niż, tamte, niż tamtego potwora.
<clears throat>
<laughs> A ty połeciak?
Ja kurwa nie żyję, mogę kupić życie za czterdzieści robuxów, a nie mam tyle.
Co za debil.
Co?
No on nie żyje.
No wiem. Nie!
No. Dotarło do ciebie już co, co on zrobił.
Ej, czekaj, bo tutaj jestem zbytnio zagubiony.
A tu, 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 chodź, chodź, chodź. Tam gdzie do góry się szło. Gdzie ty jesteś? Chodź.
No tutaj.
Zobacz, tu masz deskę. Najgorsze jest to, że będziemy i tak, i tak musieli to przejść jeszcze raz. A my jesteśmy przy wyjściu.
No. Serio?
No.
Chodź, zabiję cię.
No i kurwa, skąd mnie
Ja pierdolę.
Mam komputer.
Powodzenia, Sobola.
A.
Porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ła, dziś żałuj sobie wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, niech popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.
Tam.
Ej, Kubala, wiesz co?
Czwarty.
Gówno. <laughs>
Patrzy się śmiało na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. A obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask. Czasy, terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż. A później by rybarz i później by rybarz do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś się żałuj sobie wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej, jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew.